Nienawidzę biegać. Co mnie wkurza w bieganiu? Ludzie. Podejmując się w ogóle tego challenge'u, dużo sobie oglądałem na YouTube, jakichś różnych rzeczy, nie? Jakichś poradników, tutoriali, jak zacząć, w ogóle wszystkiego. I przekonało mnie to, że ludzie mówili, że bieganie jest jednym z najfajniejszych sportów, bo zakładasz buty, wychodzisz i biegasz. No sobie pomyślałem, takie proste, no to przecież let's go, nie? No, gówno prawda. Dopiero jak się bardziej zagłębiłem w temat <laughs> po podjęciu decyzji, to się okazało, że musisz mieć przynajmniej z dwie pary butów, żeby, nie wiem, nie dostać kontuzji, rotację butów trzeba mieć, trochę różnych, żeby móc się tam teges, nie do końca wiem co, ale ogólnie mówią ludzie, wszędzie trąbią o tym, żeby mieć dużo butów. No i inwestycja też w ciuchy, nie? Jakby biegam codziennie, co drugi dzień, nie nadążam tego prać. No, jeszcze jest coś takiego jak skarpetki biegowe. W ogóle nie można biegać w zwykłych. Nie wiem czemu. Biegam w zwykłych, mam odciski. Teraz wjeżdża zima, więc w ogóle jeszcze inaczej, nie? Będzie trzeba jakieś kurtki, jakieś bluzy, no coś tego typu. Także nie, to nie jest tak, że zakładasz buty i wychodzisz, bo jednego dnia zakładasz takie, drugiego dnia zakładasz takie, tutaj musisz się ubrać tak, tu się musisz ubrać tak, a jeszcze sobie wymyślisz zegarek, to w ogóle tysiak leci kolejny. Nie ma problemu. Ale, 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 ale. Ech. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Może macie podobne myślenie, a może w ogóle myślicie, że ja pieprzę jakieś głupoty, także